osiem tysięcy pięćset czterdzieści siedem złotych i dziesięć groszy. I wraz z Radą Sołecką chcielibyśmy zaproponować Państwu podział tych środków. I na, tak y, uzgodniliśmy wstępnie na zakup kruszywa do utwardzenia dróg gminnych y, chcemy przeznaczyć dwanaście tysięcy pięćset czterdzieści siedem złotych dziesięć groszy. Czyszczenie i pogłębianie rowów przy drogach gminnych siedem tysięcy sześćset złotych. Chcemy również zak-
Ale pani, przepraszam, że to jest tylko na paliwo, czy?
To jest to y, z, razem z,
Razem
A z cmentarzem, dobra, okej.
tak, cmentarzem, tak. Y, <clears throat> Zakup strojów regionalnych cztery tysiące złotych. Y, Chcielibyśmy również zakupić traktorek ogrodowy wraz ze sprzętem i tu na to, na to przeznaczyliśmy dziesięć tysięcy złotych.
Używany czy nowy?
Nowe.
Kupicie za to?
Tak.
Jak kupicie, to dobrze.
I
<laughs>
kozę kupić wysieko.
Pytam, bo ja sam też kupuję taki traktorek, troszkę droższy.
Dużo korzyści widzę.
Tylko jeszcze kozę
To burmistrz ma lepszy.
Ja mam z napędem naprzód i tył.
No? Proste.
Ale to nie ekologiczne.
Może się jakiś
Banany kupić i taniej wyjdzie.
A kozy już wysieko do zera.
Póki niech skubią.
Yy, nagroda gotówkowa za wieniec dożynkowy i udział w paradzie konnej
A nie, mówi się o ekologii, a zapomina się. Wszyscy koza mają.
Chwileczkę.
tysiąc pięćset złotych. Na Dzień Seniora, yy, na zakup artykułów spożywczych yy, i artykułów gospodarstwa domowego osiemset złotych. Na Dzień Rodziny pon-, podobnie osiemset złotych. Yy, zakup paliwa i oleju do kosiarki pięćset złotych oraz zakup nagród na gminny przegląd twórczości dziecięcej pięćset złotych. Zakup nagród na gminny konkurs na najpiękniejszy ogród trzysta złotych. I czy są jakieś pytania dotyczące tego podziału? Jakieś propozycje?
Chyba raczej nie. No to za kosiarkę z dziesięć tysięcy to by parę kóz kupił, wysiekły cały rok.
I ekologicznie, nie?
No.
Jeszcze by je wydoił.
Yy, uchwała numer jeden przez dwa tysiące dziewiętnaście Zebrania Wiejskiego Sołectwa Bistuszowa z dnia dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia wniosku o uruchomienie środków z Funduszu Sołeckiego na rok dwa tysiące dwudziesty. I czy kto z Państwa jest za przyjęciem takiego podziału środków? Proszę o podniesienie ręki.
Czy ktoś, ktoś jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jednogłośnie. Jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Kolejnym punktem naszego zebrania będzie, są jeszcze wolne wnioski i zapytania.
Będzie dziesięć tysięcy.
Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania, jakieś wnioski, sugestie?
Ja mam dużo pytań.
Ja też mam.
To nie wiem, kto.
Proszę.
Pani pierwsza niech pyta.
Tak.
Jak mi to chwilę zejdzie.
Zbieram się na odwagę. Ja chciałam zapytać właśnie, bo projektuj, bo proponuje nam gazownia, że możemy się dołączyć do o, tej linii, która jest gaz ciągnięty przez Podlesie. Nie, myśmy o tym nigdy nie wiedzieli, kto to robił i kiedy i jak, że mogliśmy się dołączyć wtedy, nie? Teraz nam proponują, że można się dołączyć. Czy w razie czego to zamiast czy pieca, czy coś, to można by po prostu jakąś dotację do tego dostać, do tych...
Ale kto ma proponować?
Czy to raczej nie?
Nie, ja, ja, ja rozmawiałem z gazownią, szanowni Państwo, bo tu problem był, ja nie wiem, o który odcinek chodzi, ale tu mieszkańcy mnie prosili, prosili mnie mieszkańcy
Podlesie. Podlesie Góra.
Tak, tutaj na środek tak.
kiedyś, żeby, że tam za mostem tutaj nie ma, nie ma tam było z pięć domów czy sześć, nie, nie wiem ile, tak?
Tak, tak, było tak.
Ja rozmawiałem z panem, nie Bochenkiem, tylko z panem Nockiem na ten temat. Pan Nocek był chętny na zebranie przyjechać, bo rozmawialiśmy. Ja go prosiłem, że tam, gdzie mieszkańcy chcą, wyrażają wolę, piszą do, do, do zakładu gazowniczego, żeby jednak jak jest, są możliwości, żeby te domy podpinać, tak? I to jest w ich zakresie, trzeba zapłacić sobie tylko za przyłącz. Natomiast jeżeli nie ma możliwości, jest za daleko i powiedzą tak, że nie, bo ekonomicznie to jest nieuzasadnione, to również taka firma jest i mamy namiar u nas w gminie na, to, na tą firmę, która montuje te zbiorniki zewnętrzne. Tam gaz jest dużo lepszej jakości, jest tańszy i dużo lepszej jakości. Ten gaz, który się do zbiornika się go dostarcza, auto przyjeżdża do ładu.
Tak, tylko że to, to jest na takiej zasadzie, ten zbiornik zamontują, tylko kwestia jest typu takiego, że oni nie przyjadą, nie zatankują ci za tam pięć tysięcy, tylko cały zbiornik. No momentalnie trzeba dużą kwotę dorzucić.
Ale może pan mieć, ale może pan mieć zbiornik trzysta litrów, sześćset litrów, dziewięćset litrów. Możecie Państwo, ostatnio była pani z Jonin, rozmawialiśmy, są trzy rodziny. To i mówię to, że słuchajcie, no weźcie sobie ten zbiornik sześćset, sześćset, tak? Załóżcie sobie do każdego swojej, swojej linii ten licznik do wyjścia i po prostu kończy się, dzwonicie, a płaci się, wiecie ile Państwo? sześćdziesiąt złotych za dzierżawę takiego zbiornika. Może to się dziś się zmieniło, bo ja mówiłem w styczniu z tym panem na ten temat. sześćdziesiąt złotych, czyli po dwadzieścia złotych za dzierżawę miesięcznie się nie opłaca tego zbiornika na własność kupować, tak? Także w tych miejscach, kto nie, nie, nie chce odnawialnych źródeł energii, to ten gaz jest dużo, szanowni Państwo, lepszy.
Dzierżawy.
Powiem Państwu tak, że sprawdzaliśmy to w Jodłowej, tak? Bo tam pan z Jodłowej tym się akurat zajmował. Ja mówię, dobra, przyjedziemy do mnie do domu na ten nasz gaz, który mamy w gminie, żebyście Państwo wiedzieli, tak? To ziemniaki, jak sobie Państwo postawicie, nie wiem, u Was może jest lepszy, nie wiem, kto Was zasila, tak? Jak ziemniaki y, pięciolitrowy garczek się postawi, to trzeba czekać u mnie dwadzieścia minut na zagotowanie. Wiecie Państwo, ile z tego drugiego gazu czekaliśmy? pięć minut niecałe. cztery minuty, tam trzydzieści kilka sekund.
To może dużo powietrza w tamtym.
Ale
Z butli, nie?
Tak, bo to jest proponowane.
Proszę?
Suma kaloryczność jest zupełnie coś innego jak
Bo nie postawi go blisko domu.
Tak, to, ale robi pani to na zgłoszenie i to są odległości.
A sieć jest blisko.
No, ja wiem, ale ma pani sieć koło domu? Nie ma pani.
Nie, nie koło domu, ale jest trzysta metrów.
No, trzysta metrów pociągnąć, to powiem pani tak.
Ale jest kilka domów.
A no to może by się zdecydowali. Proszę rozmawiać, jest w Ryglicach, ja mogę umówić spotkanie z panem Nockiem, bo oni są zainteresowani, bo oni...
Oni proponowali właśnie.
Dlatego proponują, ale trzeba znać warunki.
Tak, ale dlaczego proponują, szanowni państwo? Bo gazownictwo w pewnym momencie, gazy zamknęły się i przestali pracować z mieszkańcami, żeby podłączać nowych. I teraz jest zalecenie, jak najwięcej podłączać, tak? Bo tak, muszą mieć, muszą mieć wyniki, ponieważ świat nas goni za to, że mamy bardzo słabe wyniki z odnawialnymi źródłami energii. Właśnie gaz również jest, jest tym paliwem, które, które jest wskazane do palenia, tak? Do, do, do ogrzewania domów, do, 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 do jakby korzystania z, z, z tego źródła energii, które jest ekologiczne. W związku z tym stwarzają nowe możliwości i te główne linie starają się dociągać w takie miejsca, gdzie jest dwa, trzy, cztery, dziesięć domów, jak to nie jest daleko, i mają za zadanie w każdej gminie przeprowadzić spotkania z mieszkańcami i na ten temat zwrócić uwagę, że są otwarci na... na
Ale coś to jest nie tak, panie burmistrzu, bo myśmy składali projekty, możeśmy popełnili błąd, że każdy szedł z własnego domu z prośbą o wykonanie przyłącza, bo, albo tak zwane warunki przyłącza.
mhm. Mhm.
Wszyscyśmy zostali potraktowani z buta, że się nie da.
I nie macie dalej.
A jak na Kozłówku, na wiosnę, proszę pani, w
Ale teraz
No.
marzec, kwiecień, tak samo i z tą wodą i z wszystkim. A jest, niech pan burmistrz przejedzie, no przecież tam się budynki cały czas nowiutkie budują, no.
Znam. Zgłosiłem, tak jak Kozłówek i Podlesie jest zgłoszone do tych projektów. Nie wiem, czy nam dadzą środki.
No pani na przykład sołtys była zbulwersowana, dlaczego są ostre dyskusje. Ja pani przedstawię. My o wodę wyszliśmy, kiedy była pani burmistrzem, pani, jak ona się nazywa?
Połoska.
Połoska. Przyszedł tu pan Zając, szef wodociągów. Do końca piętnastego roku wszystko zgodnie z projektem. Pani Połoska odeszła. Był poprzednik.
Ale zmienili projekty dopiero.
Też były gruszki na wierzbie. Jest następny pan. Jak długo jeszcze?
Hmm.
Z gazami spotykamy się już, jak chcecie Państwo.
Jeszcze dziewiętnaście lat.
No, no i później są zdziwieni, ktoś tu z osób rządzących, że ludzie są sfrustrowani, mają dość.
Ja Nockowi przekażę. Pani sołtys, ja przekażę panu Nockowi temat. Osoby, szanowni Państwo, osoby zainteresowane, pani niech zbierze co do ga- gazu. Umówicie się do tej, przyjadą, przedstawią wam pełne warunki co i jak. Jak Państwo...
Bo nie mają na to teraz pieniądze.
Ale musi być więcej osób, nie?
Ale ten, ale w Tuchowie składali wnioski
Tak.
Dziwię się.
o te przyłącza, bo tam z Podlesia, to jest ten wybudowany nowy dom duży, to już tam podłączyli.
No.
I tam się budują jeszcze dwa domy i trzy są zainteresowane.
To ja, ja, proszę panią, ja nie wiem.
Że dostali zgodę, ale wykonanie do dwóch lat.
No z tym gazem to jest tak, to wy macie tam, nie?
A propos tej budki, panie burmistrzu, a to jak do mnie nie dojęli jak osoby, to, to co założę i potem
I tu jak jedziesz do Tuchowa, tak samo. A ten Kozłówek zostaje cały.
Na
Nie ma,
W zimie, kurde, kiedy
Ale węża ci rozciągnąłem płotu.
Doje... Ile razy byłem u pana, byłem ze trzy razy, dojechałem zawsze.
No to takie małe
Ej, bo burmistrz szuka wtedy, jak jest sucho, to przyjedzie.
Byłem po powodzi, jak wzięło tam mostek dalej, jak się jedzie.
No. Ja, ja, mam, ja mam jedno pytanie.
Proszę.
Pierwsze mam pytanie do naszego radnego. Wyjeżdżasz od domu na drogę główną, co cię najbardziej drażni? Tylko powiesz szczerze.
Nic.
Nic? Cholera, ja jak wyjeżdżam od drogi głównej, chcę popatrzeć, czy jedzie coś od Ryglic, jest problem jak cholera.
No jest, zarośnięte jest tam.
Kurwa mać.
No nie, nie.
Ile jest od pasu drogowego, można zasadzić coś?
To jest przy powiatowej? No to niech pani z...
No wytłumacz mi, to już było raz poruszane i dalej jest problem.
To zakłady zgłaszane. Gdzie to, ale to jest przy drodze powiatowej wycinka drzew?
Tak, przy drodze, no.
No to przecież, no, tylko że to jest na prywatnym.
A, to że...
Aha, ale teraz jest pytanie.
No.
Od pasa drogowego ile może być zasadzone drzewo? Tu jest błąd, tu jest już błąd zasady.
Proszę pana, gałęzie, gałęzie nie mogą przerastać na sąsiada, na, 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 na inną działkę.
Wchodzić w pasa.
Gałęzie też nie mogą.
A na drogę mogą? No to cholera, to co, nie widzicie tego?
Obciąć, mo proszę pana, obciąć mogą to, tak? Gałęzie mogą obciąć, no wie pan.
Nie, trzeba zapisać, bo to
To
Ale nie chcą.
w gestii nie gminy, a zarządu dróg powiatowych.
jest przy drodze powiatowej.
No, trzeba, ile trzeba wychylić się do przodu, żeby...
Także mnie to ostatnio tak zbulwersowało, bo jeszcze facet jedzie z dołu i trąbi na mnie. No jak ja się wysunę i chcę popatrzeć, czy jedzie coś z Ryglic, czy nie jedzie, no to chyba muszę kuknąć, czy jedzie co.
Bistuszowej.
No jeśli można dać, to jest temat znany już od wielu, wielu lat,
No ale że jest znany, to my dobrze wiemy.
ale, ale
Ale nic nie jest zrobione w tym kierunku, to też dobrze wiemy.
Jak dojdzie do wypadku, no
Proszę
to nie w tym rzecz.
to tak.
pana, w tym roku jeszcze będzie to wycięte.
Dalej go nie rozwiążemy.